Cześć wszystkim, Locksmith Amator z tej strony, kanał Bez Klucza. I dzisiaj mam dla Was materiał, a raczej kontynuację materiału numer osiem o kluczach uderzeniowych. Tylko tam były zamki tradycyjne, a dzisiaj Wam pokażę klucze uderzeniowe do zamków nawiercanych. Co to są, słuchajcie, zamki nawiercane? Już Wam pokazuję. To są zamki mm, z takimi otworami i one są poziomo, nie pionowo jak w tradycyjnych zamkach. I klucz wygląda tak. Słuchajcie, nie ma tych tradycyjnych wycięć, tylko tu ma z boku w zamku nawiercenia i nacięcia i tutaj właśnie się ustawiają piny w zamku. Reszta wszystko standardowo. Wkładamy, kręcimy i to by było może na tyle z konstrukcji zamka, a teraz może troszeczkę o kluczu. Klucz uderzeniowy to jest nic innego jak tradycyjny klucz, ten sam, ten sam model jak ta dana wkładka, którą będziemy otwierać. Jeżeli mamy, tutaj widzicie, nawet jest bicie R sześć i on pasuje tylko do R sześć. Nie ma tak jak w tych kluczach uderzeniowych do tradycyjnych zamków, że jeżeli pasuje mm, profil, to można go użyć w kilku zamkach. To niestety jest zamek, mm, klucz projektowany albo robiony pod dany model zamka. I w tym przypadku, jeżeli to jest R, R, R sześć, to on będzie otwierał tylko R sześć. Ja bym, ja bym w tych konstrukcjach na przykład jeszcze zmienił to, przefrezował do końca ten klucz, żeby on był równy do końca. Wtedy mogę sobie założyć gumki odpowiednio, a tak jak jest tutaj yy, nieprzefrezowany, to czasami po prostu jest ciężko dobrać ilość gumek i trzeba kombinować z różnymi grubościami. Ale to yy, ja. Słuchajcie, yy, jeżeli już jesteśmy przy tej R sześć, powiem Wam jedną rzecz. Ani razu nie udało mi się otworzyć żadnej yy, wkładki S E O przy pomocy tych kluczy. Pukałem jak dzięcioł, yy, nawet sobie zepsułem jedną stronę yy, wkładki, że normalnie już yy, tu widać na kluczu, że już się nawet obtłukł troszkę i ani razu nie miałem ani jednego otwarcia. Yy, zacząłem grzebać trochę po internecie, czy to ja jestem taki ślimok i nie potrafię tego używać, czy inni lockpickerzy mają taki sam problem. I trafiłem na film Bośnian Billa, który też ostrzega mm, przed zakupem tych kluczy, bo one po prostu nie działają. Mm, I u niego też było tak, że nie otworzył ani razu żadnej wkładki, a ją zepsuł. Ale słuchajcie, zobaczymy, bo mój ślusarz, który zrobił klucz do tego Ultiona, ma w ofercie taką R sześć i już zadałem mu pytanie, czy ten jego klucz rzeczywiście otwiera. Jeżeli tak, to sobie mm, Zamówimy i będzie okazja zrobić jakiś kolejny materiał. A dzisiaj, słuchajcie, skupmy się na otwarciu zamka, który teoretycznie nie powinien dać się otworzyć. Słuchajcie, jest to Ultion trzy gwiazdki z diamentem, więc yy, naprawdę jest porządny zamek. Słuchajcie, on jest yy, anty-pick, czyli przeciw wytrychom, jest anty-snap, czyli te wszystkie sekcje są yy, przeciw takim wejściom inwazyjnym, czyli wyciąganiu wkładki czy tam śrubką. On się tu po prostu urwie i nie da rady go po prostu otworzyć z zewnątrz. Firma Ultion nawet daje tysiąc funtów dla kogoś, jeśli da radę wejść przez siłowe wejście, nie przez finezyjne. Mm, Anty-pick, anty-bump, aha, i on jest jeszcze anty-bump, czyli teoretycznie nie powinno dać się go otworzyć takim kluczem uderzeniowym. No i anty-drill, czyli mm, antyprzewierceniowy. I co? To może by było na tyle o kluczach, zamkach i konstrukcji. Przejdźmy może do tego, jak otworzyć taki zamek. Sposób otwierania mm, tych zamków można nawiercanych może być identyczny jak przy tradycyjnych, czyli tą odpowiednią ilość gumek się zakłada, żeby ten klucz automatycznie się resetował, ale o tym już mówiłem w filmie numer osiem przy tradycyjnych kluczach uderzeniowych. Jeżeli ktoś nie widział, zapraszam do materiału, jest tam wszystko dokładnie objaśnione. Ja jednak dzisiaj Wam pokażę metodę, która się nazywa One Pin Bump, czyli uderzenie jednopinowe. Chodzi o to, że wchodzimy kluczem do końca i cofamy go o jednego pina, żeby przy uderzeniu on przeskoczył po tych pinach. Słuchajcie, i co? Spróbujemy go sobie otworzyć. O, cyk. I poszło, widzicie? Idealnie. Zobaczymy, może jeszcze raz sobie spróbujemy go otworzyć, żeby to, mm, że nie było jakieś przypadkowe otwarcie. Widzicie, nie zawsze idzie od strzała. Zmienimy sobie stronę klucza może. I poszło. I drugi raz poszło. Także widzicie, mm, nic trudnego taki zamek otworzyć. Ja powiem Wam szczerze, że troszeczkę się mm, rozczarowałem tym zamkiem, bo jednak uważałem, że jest on y, w porządku, ten Ultion. No ale mm, niestety producent nie zadbał aż tak dobrze, żeby ta y, ochrona przed kluczami uderzeniowo, uderzeniowymi zadziałała. No i stracił niestety w moich oczach.
Słuchajcie, to by było na tyle z tego materiału. Jeżeli się podobało, zostawcie jakąś łapkę. Jeżeli czegoś nie wiecie, pytajcie w komentarzach. Jestem non-stop online. A co jeszcze bardzo ważne, słuchaj, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, a spodobał Ci się film, zasubskrybuj. Dla mnie będzie to znak, że filmy yy, się podobają, że moja praca nie idzie na marne. No i słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za to, że jesteście, że oglądacie i do następnego materiału. Cześć!